Cześć wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o uszkodzonej cewce zapłonowej. Jest to jeden z najczęstszych problemów, z którymi borykają się właściciele samochodów. W tym filmie omówimy objawy uszkodzonej cewki zapłonowej, jak ją zdiagnozować i jak ją naprawić. Na początek wyjaśnię, czym jest cewka zapłonowa i jak działa. Następnie przejdziemy do objawów, które mogą wskazywać na jej uszkodzenie. Omówimy również, jak zdiagnozować uszkodzoną cewkę zapłonową za pomocą prostych narzędzi. Na koniec pokażę, jak wymienić uszkodzoną cewkę zapłonową na nową. Jeśli masz problemy z samochodem, które mogą być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. To jeden z najczęstszych objawów uszkodzonej cewki zapłonowej. Lampka kontrolna silnika może zapalić się z kilku powodów, ale jeśli towarzyszą jej inne objawy z tej listy, to prawdopodobnie oznacza to problem z cewką. Uszkodzona cewka zapłonowa może prowadzić do niepełnego spalania paliwa, co z kolei przekłada się na gorszą oszczędność paliwa. Jeśli zauważysz, że twój samochód zużywa więcej paliwa niż zwykle, to może to być oznaką problemu z cewką. Jeśli silnik twojego samochodu pracuje nierówno na biegu jałowym, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Nierówna praca silnika może objawiać się drganiami, szarpaniem lub gaśnięciem silnika. Jeśli masz problemy z uruchomieniem silnika, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka zapłonowa odpowiada za dostarczanie iskry do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, to może nie dostarczać wystarczającej ilości iskry, aby uruchomić silnik. Jeśli twój samochód ma mniej mocy niż zwykle, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka zapłonowa odpowiada za dostarczanie iskry do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, to może nie dostarczać wystarczającej ilości iskry, aby zapewnić optymalną moc silnika. Jeśli twój samochód szarpie podczas przyspieszania, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka zapłonowa odpowiada za dostarczanie iskry do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, to może nie dostarczać wystarczającej ilości iskry, aby zapewnić płynne przyspieszanie. Jeśli słyszysz strzały w układzie wydechowym, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka zapłonowa odpowiada za dostarczanie iskry do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, to może nie dostarczać wystarczającej ilości iskry, aby zapewnić prawidłowe spalanie paliwa. Jeśli twój samochód ma wysokie obroty silnika, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka zapłonowa odpowiada za dostarczanie iskry do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, to może nie dostarczać wystarczającej ilości iskry, aby zapewnić prawidłową pracę silnika. Jeśli czujesz zapach spalin w samochodzie, to może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka zapłonowa odpowiada za dostarczanie iskry do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, to może nie dostarczać wystarczającej ilości iskry, aby zapewnić prawidłowe spalanie paliwa. Jeśli podejrzewasz, że twoja cewka zapłonowa jest uszkodzona, to powinieneś jak najszybciej udać się do mechanika. Mechanik będzie w stanie zdiagnozować problem i naprawić go. Naprawa uszkodzonej cewki zapłonowej zwykle polega na wymianie cewki na nową. Uszkodzona cewka zapłonowa może powodować wiele różnych problemów z samochodem. Jeśli zauważysz którykolwiek z powyższych objawów, to powinieneś jak najszybciej udać się do mechanika. Jeśli masz problemy z uruchomieniem silnika, zwłaszcza na zimno, może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka odpowiada za dostarczanie wysokiego napięcia do świec zapłonowych, a jeśli jest uszkodzona, nie będzie w stanie wytworzyć wystarczającej iskry, aby zapalić mieszankę paliwowo-powietrzną. Przerwy w zapłonie silnika to kolejny częsty objaw uszkodzonej cewki zapłonowej. Przerwy te mogą być spowodowane przez słabą iskrę lub jej całkowity brak. W rezultacie silnik może pracować nierówno, szarpać lub tracić moc. Jeśli silnik waha się podczas przyspieszania, może to być również spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Cewka odpowiada za dostarczanie odpowiedniej ilości energii do świec zapłonowych w zależności od obciążenia silnika. Jeśli cewka jest uszkodzona, nie będzie w stanie dostarczyć wystarczającej ilości energii, co może prowadzić do wahań silnika. Jeśli zauważysz, że z rury wydechowej wydobywają się powracające spaliny, może to być spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Spaliny te są spowodowane niepełnym spalaniem mieszanki paliwowo-powietrznej, co może być spowodowane słabą iskrą lub jej całkowitym brakiem. Uszkodzona cewka zapłonowa może również prowadzić do zwiększonej emisji spalin. Dzieje się tak, ponieważ niepełne spalanie mieszanki paliwowo-powietrznej prowadzi do emisji szkodliwych substancji, takich jak tlenek węgla i węglowodory. Jeśli czujesz zapach spalin z rury wydechowej, może to być również spowodowane uszkodzoną cewką zapłonową. Zapach ten jest spowodowany niepełnym spalaniem mieszanki paliwowo-powietrznej, co może być spowodowane słabą iskrą lub jej całkowitym brakiem. Cewka zapłonowa to element układu zapłonowego, który odpowiada za dostarczanie wysokiego napięcia do świec zapłonowych. Napięcie to jest niezbędne do zapłonu mieszanki paliwowo-powietrznej w cylindrach silnika. Cewka zapłonowa działa na zasadzie indukcji elektromagnetycznej. Wewnątrz cewki znajduje się rdzeń ferromagnetyczny, który jest otoczony uzwojeniem pierwotnym i wtórnym. Uzwojenie pierwotne jest podłączone do akumulatora, a uzwojenie wtórne do świec zapłonowych. Gdy do uzwojenia pierwotnego zostanie doprowadzony prąd, wokół rdzenia ferromagnetycznego powstanie pole magnetyczne. Gdy prąd zostanie przerwany, pole magnetyczne zniknie, indukując w uzwojeniu wtórnym wysokie napięcie. Napięcie to jest następnie przesyłane do świec zapłonowych, które zapalają mieszankę paliwowo-powietrzną w cylindrach silnika. Istnieje kilka sposobów na zdiagnozowanie uszkodzonej cewki zapłonowej. Oto kilka z nich. Zanim zaczniesz diagnozować cewkę zapłonową, upewnij się, że wszystkie inne możliwe przyczyny problemów z silnikiem zostały wykluczone. Sprawdź, czy świece zapłonowe są w dobrym stanie, czy przewody zapłonowe nie są uszkodzone, a czy akumulator jest w pełni naładowany. Obejrzyj cewkę zapłonową pod kątem widocznych uszkodzeń, takich jak pęknięcia, przepalenia lub korozja. Jeśli zauważysz jakiekolwiek uszkodzenia, cewka zapłonowa prawdopodobnie jest uszkodzona i należy ją wymienić. Możesz przeprowadzić kilka prostych testów elektrycznych, aby sprawdzić, czy cewka zapłonowa działa prawidłowo. Testy te wymagają użycia multimetru lub oscyloskopu. Jeśli masz dostęp do narzędzia analitycznego, możesz użyć go do sprawdzenia stanu cewki zapłonowej. Narzędzie analityczne może wyświetlić dane dotyczące napięcia i prądu cewki zapłonowej, co pozwoli Ci ocenić jej stan. Możesz również przeprowadzić bezpośrednie testy cewki zapłonowej, aby sprawdzić, czy działa prawidłowo. Testy te wymagają użycia specjalnego narzędzia do testowania cewek zapłonowych. Koszt wymiany uszkodzonej cewki zapłonowej zależy od modelu samochodu i marki cewki. Ceny cewek zapłonowych mogą wahać się od kilkudziesięciu do kilkuset złotych. Wymiana uszkodzonej cewki zapłonowej jest stosunkowo prostym zadaniem, które można wykonać samodzielnie. Oto kilka wskazówek, jak wymienić cewkę zapłonową. Odłącz akumulator. Zlokalizuj cewkę zapłonową. Odłącz przewody zapłonowe od cewki zapłonowej. Odkręć śruby mocujące cewkę zapłonową. Wyjmij uszkodzoną cewkę zapłonową. Zamontuj nową cewkę zapłonową. Podłącz przewody zapłonowe do nowej cewki zapłonowej. Podłącz akumulator. Uruchom silnik i sprawdź, czy działa prawidłowo. Jeśli nie czujesz się pewnie w samodzielnej wymianie cewki zapłonowej, możesz zlecić to zadanie mechanikowi.